Wprawdzie nie znam twojego problemu, ale opiszę ci swój. Szukam wartownika do wschodniej bramy. Może byłbyś zainteresowany. To znacznie przyjemniejsze od ciągłej ciężkiej pracy w polu.
Phi, ciężka praca w polu, śmiech na sali. Siurku, ja ją wykonuję dwoma palcami. Ale żeby czuwać przy bramie, phi, przecież tam nic się nie dzieje. Na swoim polu przynajmniej mam jakichś gości.
Jakich gości?
Jakich? Haha, całe tuziny, chłopcze, tuziny! Kretoszczury, krwiopijcy, wilki, co tylko chcesz. Tam jest wszystko, haha.
No i?
Co ma znaczyć to no i? Szczylu, ja tak trenuję moją walkę na pięści. Hi, o tak, mówię ci, to jest dopiero radocha.
Walczysz z tymi wszystkimi bestiami tylko pięściami? Mógłbyś mnie tego nauczyć?
Ciebie? Haha, chłopcze, życie jest za krótkie, żeby je marnować na zadawanie sobie fatygi nauczenia cię czegoś. Hi, ty to lepiej sam sobie stań na tej warcie. I nie martw się, przy wschodniej bramie już ładne kilka lat nie widziano żadnej bestii.
Hm.
Ha, coś pięknego. No, w każdym razie dla ciebie na pewno. Lepiej będzie, jeśli dalej będę się zajmował walką gołymi łapami przeciwko moim wizytatorom.
Lol.